Dzień dobry Państwu. Gościmy w Bielsku Podlaskim, w pięknym obiekcie, w Domu Kultury Bielska Podlaskiego, którego dyrektorem jest pani Elżbieta Fionik.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pani dyrektor, piękna placówka. Wiem, że oficjalnie jeszcze nie było przecięcia wstęgi, <laughs> mówiąc już tak prostymi słowami, ale działalność prężnie zaczyna wracać po tym okresie pandemii, bo dzisiaj otworzyła Pani właśnie drugą edycję bodajże, tak? Drugie mistrzostwa szachowe, tak? Taki turniej szachowy.
A więc tak, no nie otworzyliśmy się jeszcze oficjalnie, ale z tego co widać działamy prężnie właściwie od momentu przeprowadzki do nowego budynku Domu Kultury, a to miało miejsce w październiku 2020 roku. Od tej pory właściwie nie było dnia, żeby cokolwiek się nie działo, bo w naszej placówce pomału wznawiamy działalność i filmową, kinową, i zajęcia się odbywają wszelakiej maści zespołów, kół zainteresowań. Między innymi powołaliśmy do życia Szachowy Klub Seniora, który właśnie jest organizatorem drugich otwartych mistrzostw Bielska Podlaskiego. Pierwsze mistrzostwa, ciekawostka, odbyły się szachowe, odbyły się w 1963 roku.
Szachowe.
Wygrał je pan Hackiewicz, który obecnie organizuje te drugie mistrzostwa szachowe, a więc jakby po 58-letniej przerwie wracamy, mam nadzieję, do dobrej tradycji. Chociaż tradycja gier szachowych, ale nie tylko, cały czas trwa, ponieważ w każdych dniach Bielska Podlaskiego były organizowane turnieje szachowe dla młodzieży, dorosłych. Były to amatorskie turnieje, ale też z udziałem no, znawców tej gry królewskiej, więc jakby powracamy w ten czas, kiedy zazwyczaj odbywają się Dni Miasta, właśnie z mistrzostwami szachowymi. Wiadomo, czas pandemii jest taki, że nie wszystko da się zorganizować tak na takim poziomie i tak otwarcie, jak do tej pory się odbywało w poprzednich latach. Jednak namiastką takich działań w ramach Dni Bielska Podlaskiego są te mistrzostwa. Oprócz tego mamy dzięki Bogu otwarty już sezon filmowy, więc mamy sporo filmów, sporo kino nasze po prostu działa bardzo prężnie. Oprócz tego otwieramy również wystawy. Galeria nasza jest otwarta właśnie od października 2020 roku. Działają również, przychodzą na próby zespoły, nie tylko dziecięce, ale też właśnie prężnie działające zespoły seniorów. Jest to chór Wasiloczki, białoruski chór, ale także chór Polskiej Pieśni Narodowej, tam sporo seniorów również działa. Mamy klub poetycki, w którym działa również sporo seniorów z Bielska. W ogóle seniorzy, wydaje mi się, z Bielska są bardzo aktywną społecznością, ponieważ gdzie tylko się da, mimo pandemii, po zaszczepieniu, od razu ruszyli po prostu do działania. I grają w szachy, śpiewają, tańczą.
Realizują swoje pasje.
Myślę, że tak.
Pani dyrektor, ja w ogóle chciałabym, nie chciałam przerywać, chciałabym pogratulować, że po tylu latach wróciliście do tej królewskiej gry w szachy. Bo w dobie internetu, w dobie tych, że tak powiem, różnych współczesnych zainteresowań młodzieży, które płyną z internetu, z możliwości takich, no te rozgrywki intelektualne no, zostały gdzieś z boku.
Tak?
Dzieci, młodzież zamykali się w tych swoich czterech ścianach i praktycznie wszystko online. W okresie pandemii to okej, ale jeżeli to wcześniej się działo i na co dzień, no niestety, ale no ich wyobraźnia, ich sposób myślenia, ich otwartość na, no uległy w tym momencie w gruzach.
Tak, to jest cały ogromny temat, co się dzieje z młodzieżą, tak?
I z dziećmi, no to wiemy dokładnie, jaka teraz będzie rola psychologów i psychiatrów, więc
Dziećmi. No niestety, ale może stety, ponieważ takie ośrodki jak my mają przed sobą, myślę, że bardzo poważne zadanie.
tak, i ogrom rzeczy do zrobienia w tym kierunku.
Owszem, między innymi małymi kroczkami przez takie mistrzostwa, tak?
Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Mam nadzieję, bo my również młodzieży proponujemy i nie tylko młodzieży, dzieciom, rozwijamy się również, jesteśmy nowocześni, mamy swój na przykład kanał na YouTubie, mamy Na przykład też powołaliśmy do życia studio filmowe, bo takie też proponujemy, jakby udział, robimy wywiady, nie odstajemy od reszty, ale też,
No bo to jest też bardzo potrzebne, bo tu chodzi o to, żeby prezentować na zewnątrz dorobek artystyczny tych różnych grup społecznych, prawda?
owszem, oczywiście, oczywiście.
I jednocześnie no, rozsławiać, ale dać też możliwość wszystkim uczestnikom wszystkich kół, które działają, czy teatralnego, czy muzycznego, czy plastycznego, pokazać ich dorobek twórczy i zaprezentować, że można jeszcze inaczej, prawda, się realizować.
Tak, jednakże naszą podstawową działalnością, czy to, co najbardziej lubimy, lubią domy kultury, to jest bezpośredni kontakt i więc działania polegające na bezpośrednim kontakcie z publicznością, z odbiorcą.
Tak,
Bez tych oczu gorących, tak, bez tych uśmiechów, czy nawet krzyków, no nie wyobrażamy sobie koncertów, nawet zwiedzania naszej galerii, więc otworzyliśmy po to, żeby można było zobaczyć zachwyt bądź zniechęcenie też, ale to nam daje dużo do myślenia i daje nam też pozwala na to, żeby się dalej rozwijać, wiedzieć, w którą stronę mamy iść.
tak. To jest bardzo cenne i najważniejsze w tym wszystkim kontakt z widownią. Ale żeby sprzedać to wszystko gdzieś dalej, bo uczymy się całe życie i inne placówki mogą po prostu też zaczerpnąć pewne dobre przykłady czy jakieś imprezy cykliczne, prawda, dla siebie. No i bez tych mediów no, nie mieliby możliwości zobaczenia tych form, które Państwo prezentujecie w swojej działalności.
No oczywiście, takie mamy czasy i trzeba żyć z tym, co mamy, cieszyć się tym, co mamy, bo różnie może być, widzimy.
Optymizm.
<laughs> My się cieszymy przede wszystkim naszą nową placówką i staramy się w jej przestrzeniach aranżować jak najwięcej działań, czy to online, czy na żywo.
Pani dyrektor, serdecznie dziękuję. Rozumiem, że Państwa no, plany troszeczkę musieliście zmodyfikować z uwagi na tą pandemię. A mogę zapytać, Pani dyrektor, od kiedy Pani kieruje placówką?
Placówką kieruję od września 17 roku, więc jakby niedawno, natomiast pracuję w Bielskim Domu Kultury od roku 97. Byłam instruktorem do spraw teatru, zajmowałam się aktorami, teatrem, konkursami recytatorskimi. To jest jakby mój konik do tej pory. Poza tym bardzo lubię folklor, obrzędowość i tak dalej, śpiew, taniec. I tak się zdarzyło, że z osoby kreatywnej, stety czy niestety, musiałam się przeistoczyć w takiego nieco urzędnika.
Uważam, że stety. Ja też jestem z zawodu instruktorem teatralnym, pedagogiem, menadżerem.
I wychowawcą młodzieży, więc mamy <laughs> bardzo pokrewne pasje. Zresztą jestem po reżyserii teatralnej w Domu Wojska Polskiego 3,5 roku. Moją promotorką była Antonina Gordon-Górecka, także ludzie kultury, sztuki, aktorstwa i wszystkie inne.
Bardzo miło.
Zresztą Warszawa, sama pani wie, ma wiele teatrów, gdzie no, my jako słuchacze pisaliśmy swoje recenzje różnych sztuk teatralnych i tak dalej. I sama też całe życie byłam recytatorką, <laughs> więc jak gdyby to tak wszystko zbliża. Pani dyrektor, no a w tym okresie normalności, do którego mam nadzieję dojdziemy niebawem, ma Pani jakieś plany przyszłościowe? Bo mówiła Pani o tych dniach Bielska i wtedy oczywiście byłoby te wiele różnych imprez, festiwali i tak dalej. Rozumiem, że Państwo, Pani mówi, że macie tutaj studio, że możecie robić wywiady, że macie tą multimedialną stronę rozwiniętą. Czy robicie, czy macie wystarczający swój sprzęt na nagłośnienie i tak dalej, i tak dalej?
Więc tak.
Czy macie na to pieniążki? Czy jakie są perspektywy dalsze? W jakim kierunku będzie Pani szła?
Więc jesteśmy na etapie realizacji tej miękkiej części naszej inwestycji, czyli przez 5 lat od zakończenia tego finansowego, rzeczowego naszej inwestycji musimy włożyć się w te ramki, w to, co napisaliśmy w projekcie, a więc rozszerzymy swoją działalność. Mamy oczywiście sporo do działania, sporo myśli, sporo różnych rzeczy, które przekształcimy z tego, co było poprzednio, rozszerzymy bądź dodamy sporo działań.
No, macie teraz warunki i to stąd wynika.
Mamy warunki. Natomiast jeśli chodzi o sprzęt, jest on troszeczkę niewystarczający, dlatego napisaliśmy już projekt Konwersja cyfrowa Domów Kultury. Mamy nadzieję, że otrzymamy ten zastrzyk finansowy, który nam pozwoli na to, żeby jednak to studio nagrań było takie pełnowartościowe, ponieważ troszeczkę nam sprzętu brakuje i korzystamy z prywatnego, z wypożyczonego sprzętu. Nasi instruktorzy po prostu bardzo się starają działać też w oparciu o własne zasoby, no bo no cóż, tak to jest.
No ale dobrze, że przynajmniej mają taką możliwość, tak, że mogą i przede wszystkim chcą.
No tak, chcą. Chcę się również pochwalić, bo mamy kilka takich działań o zasięgu międzynarodowym. Mamy nadzieję kontynuować bądź zacząć. Więc mamy Festiwal Kantyczka, jest to festiwal Kolędy Pastorałki Współczesnej. Mamy festiwal muzyczny dla dzieci i młodzieży Podlaska Nuta. Mamy wspaniałe biennale Pasje i Talenty twórczości artystycznej młodych i co roku z 20 paru krajów, nawet w poprzednim roku zgłosiło się do nas ponad 20 krajów na ten konkurs, naprawdę o wysokim, dalekim zasięgu, ale wspaniałe prace do nas przychodzą. Mamy zamiar teraz, mamy pomysł na organizację, jako że mamy nową salę kinową, pomysł na organizację festiwalu Niebieska Kropka o tematyce szeroko ekologicznej i dokumentalne filmy i różne inne artystyczne z warsztatami i tak dalej. Więc też mamy nadzieję, że się rozwiniemy z czasem i będziemy na taką stolicą też może na Podlasie filmową. Mamy wiele filmowych festiwali, ale nasz Bielsk też mam nadzieję, że dołoży swoją cegiełkę do tego. Również wiele festiwali, ponieważ Bielsk jest miastem różnorodnym pod względem narodowościowym również. Mamy i Białorusinów, Ukraińców, oprócz katolików mieszkają również prawosławni, więc nadal będziemy kontynuować i rozwijać te działania w stosunku do mniejszości, czy w integracji z mniejszością. Mamy festiwal piosenki białoruskiej, festiwal piosenki ukraińskiej, koncerty w ramach festiwalu muzyki cerkiewnej, więc i konkursy recytatorskie w tych językach. W ogóle to wszyscy prawie, że mówią przynajmniej w dwóch językach. Sama jestem prawosławną Białorusinką, <laughs> więc mam nadzieję, że nadal będziemy się integrować, mając za podstawę te piękne powierzchnie tak jakby nowego, zrewitalizowanego Domu Kultury.
Pani dyrektor, bardzo Pani dziękuję za wywiad. Dziękuję Pani serdecznie za tak szerokie spektrum działalności i życzę Pani, żeby się to wszystko tak ułożyło, jak sobie Państwo, Pani wymarzyła i jak Pani to ujęła w koncepcji, myślę, działalności tego ośrodka. Jest Pani osobą bardzo kreatywną i myślę, że przy pomocy wszystkich ludzi dobrej woli i kogoś wyższego, że to wszystko się uda zrealizować. Gratuluję Pani osiągnięć. Życzę dużo, dużo zdrowia, Dużo, dużo tych właśnie kreatywnych pomysłów. Gratuluję tego, że myśli Pani o całym społeczeństwie i o integracji tego zróżnicowanego społeczeństwa, środowiska, w którym przyszło Pani pracować i działać. No i gratuluję przede wszystkim awansu.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
Także wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy Państwu. Był to wywiad z dyrektorem Domu Kultury w Bielsku Podlaskim, panią Elżbietą Fionik.
Fionik. Dziękuję.